Kolejny tydzień operacji trzeba wygrać na nuke i wyzwanie od was: skrzydłowy w minutę. Akceptuj. No nie mogę go trafić. Jeszcze jeden. No i dwa fragi od Mervo, dwa hedziki. Tak się rozpoczyna. Na pewno tym moim nade'em trochę dostał. Jest. Jest bomba. I drugi. Oj, ale mi sprzedał half HP. Dawaj go, dawaj go. Mamy to! Skąd on się tu wziął? No i niestety 85 w jednym. No przecież trafiłem! 56 w dwóch! Headshot był! Dlaczego? O Boże, jaki fart! He's 6 HP, bro. 6. 6. Throw nade, throw nade. Mamy to, jest 9-7 dla nas! Same lemy.